Słuchajcie, postanowiłem dzisiaj w formie materiału na YouTube wrzucić Wam bardzo ważną informację a propos tego, jak wykorzystywać takie spadki, jak dzisiaj miały miejsce, lub właśnie jak nie tracić kapitału w takich sytuacjach jak ta, która zaistniała. Więc polecam Wam go obejrzeć, to jest krótki materiał, może niecodzienny, może jestem tutaj dosyć bezpośredni, ale uważam, że taki przekaz większości z Was może się przydać, ponieważ utrwali jakieś tam konkretne narracje w głowie, które warto na rynku kryptowalut wykorzystywać. Więc samo mięso, zapraszam do przesłuchania i tyle. Słuchajcie, przy okazji dzisiejszej sytuacji na rynku krypto kilka informacji, które gdzieś tam warto z tyłu głowy zawsze mieć i śledzić, jeżeli chodzi o operowanie właśnie na tym rynku. Po pierwsze zacznijmy od tego, że taki flash crash jak dzisiaj, czyli powiedzmy te trzynaście procent na Bitcoinie, to i tak nic w porównaniu do tego, co działo się ostatnimi laty. Osoby, które są na rynku dłużej, wiedzą i pamiętają, jak to wyglądało, kiedy to na przykład Bitcoin w przeciągu zaledwie doby był w stanie spaść o dwadzieścia parę, trzydzieści parę procent, były i takie sytuacje, a alty leciały wtedy na pysk o pięćdziesiąt procent, sześćdziesiąt procent, niektóre nawet w ciągu doby. Więc to, co dzisiaj się wydarzyło, te szybkie price recovery z tych okolic, powiedzmy na przykład na Solanie osiemdziesiąt dolarów do stu, czy na innych altcoinach o te dwadzieścia do dwudziestu pięciu procent, jest czymś super dla osób, które rzeczywiście miały ordery na longi, co zresztą niejednokrotnie na arenie polecaliśmy, albo dla osób, które miały jakieś pozycje na spocie i szybko ta cena się odzyskała, co by nie było, ale jednak taka sytuacja nie jest czymś niesamowitym. Powiedzmy, dawno takie nie było. dwudziesty trzeci rok przyzwyczaił nas do względnie stabilnych, powolnych, organicznych wzrostów, ale jednak takie sytuacje będą miały mieć miejsce możliwość niejednokrotnie. Więc co należy zrobić, żeby albo je wykorzystać, albo się przed nimi uchronić, jeżeli chodzi o tą drugą stronę miecza obusiecznego, no bo co by nie było, tak należy na to patrzeć. Po pierwsze, uważam, że tak jak wspominałem, z tych plusów warto mieć ordery znacznie niżej. Mi na przykład, jak widzieliście, złapało dzisiaj Solanę w okolicach właśnie, miałem te ordery od osiemdziesięciu tam siedmiu do siedemdziesięciu paru dolarów. Niestety dwa niżej nie weszły. Ten, ten jeden czort wie czemu, chyba za, szpila była za szybka. Drugi skasowałem, bo się trochę zlękłem, że zaraz mnie skasuje i jeszcze niżej chciałem złapać. No trudno. Finalnie Solana po osiemdziesiąt siedem dolarów była złapana, tam long, więc to fajnie wyszło. Zamknąłem ją przed chwilą po dziewięćdziesiąt osiem. No szybkie zagranie, nie chce mi się tego dłużej trzymać, około stu procent na plusie, więc rewelacja jak na taką szybką akcję. Oprócz tego warto zawsze mieć jakieś stablecoiny, po prostu nie ładować się za wszystko, co macie. Wiadomo, że po prostu rzeczywiście w takich sytuacjach fajnie mieć za co się obkupić i ewentualnie ordery nie tylko na dźwigni, ale tym bardziej na spocie mieć nawet po takich abstrakcyjnych cenach, które wydają Wam się niemożliwe. No bo zobaczcie, Arbitrum dzisiaj spadło na jeden czterdzieści, Solana na osiemdziesiąt gdzieś tam dolarów, nawet ten Chainlink spadł na jedenaście i pół dolara około, więc to były ceny, o których nawet byście nie, nie śmiali marzyć jakiś czas temu, a dzisiaj okazało się, że są możliwe do zrealizowania. Dlatego uważam, że to była fajna rzecz, że warto było z tego skorzystać. Jeżeli ktoś te ordery miał poustawione, to na pewno na tym zyskał. A z drugiej strony patrząc, Jak należy się zabezpieczyć? Po pierwsze, tutaj też Arenowiczów odsyłam do instrukcji w P D F-ie, ale że po prostu rzeczywiście granie na dźwigni gdzieś tam długoterminowo należy traktować, jeżeli ktoś już to robi, tak? Bo mieliśmy na pewno kilka sytuacji, czy na arenie, czy w ogóle gdzieś tam w community, w społeczności naszej, że ktoś się wyzerował na przykład w ciągu tygodnia. I tutaj to naprawdę jest taka podstawowa zasada. W ogóle jeżeli ktoś gra na dźwigni za jakieś duże środki, które w ogóle cokolwiek dla niego znaczą i nie stosuje się do tego, no to to jest kategorycznie no, przykre, tak? No, nie może tak być, że wy przykładowo rozgrywacie jakieś zagrania na lewarze, macie, nie wiem, w całym rynku krypto dziesięć tysięcy dolarów, na lewarze rozgrywacie zagrania na przykład po siedemset dolarów, po tysiąc osiemset, po dwa i pół tysiąca, na jakichś jeszcze dziwnych dźwigniach. No to jest absurdalne, to się nie może udać. No gwarantuję wam, że prędzej czy później, pewnie część z was dzisiaj tak miała, stracicie ten kapitał i się z nim pożegnacie. Więc jedyny w ogóle rozsądny pomysł, jeżeli ktoś na dźwigni już musi grać, chce, jest to dla niego coś ciekawego, chce się w tym temacie rozwijać, no bo on, on może oddać, tak? Rzeczywiście gra na dźwigni, jeżeli ktoś jest dobry, stwarza pole do regularnego zarobku na krypto. Tutaj nie mam wątpliwości, ale jest to po prostu bardzo trudne. Większość ludzi na dźwigni traci, trzeba się tego najpierw nauczyć, przepalić jakiś kapitał i bez jakichś tam podstawowych założeń, które kultywujecie, to w ogóle nie możecie nawet śmieć twierdzić, że wy na tej dźwigni zarobicie. No sorry, ale rynek krypto jest bezwzględny, więc ja też będę w tej wypowiedzi. Po prostu jeżeli ktoś gra na lewarze, to mając na przykład dziesięć tysięcy dolarów na rynku krypto, niech sobie na granie na dźwigni grubą kreską przeznaczy oddzielone tysiąc czy dwa tysiące dolarów, tak? I za te tysiąc, dwa tysiące dolarów, weźmy dla prostego rachunku dziesięć procent, czyli tysiąc, w trady, które na przykład wrzuca Marsz u nas, wrzuca Kubalek, czy inni traderzy na dźwigni, ale oni wrzucają naj-, najwięcej, bo day tradują, wchodzicie na przykład za dwa trzy procent swojego kapitału na poczet grania na dźwigni. Czyli nawet jeżeli by wam wykasowało całe te pozycje, to tracicie dwa trzy procent na jedną pozycję z kapitału na poczet dźwigni i zero przecinek dwa procent do zero przecinek trzy procent całego kapitału, który macie na poczet w ogóle rynku kryptowalut. A do tego, jako wisienka na torcie, każdy z traderów podaje stop lossy, czyli z reguły uśredniając, jeżeli one są w połowie momentu likwidacji pozycji, to wy tracicie sobie te zero przecinek piętnaście do zero, czy nawet zero przecinek dziesięć procent, tak? Czyli realnie z dziesięciu tysięcy dolarów, jeżeli wam jedno zagranie nie wejdzie, tracicie po dziesięć piętnaście dolarów, a gdyby ich było na przykład, nie wiem, dziesięć z rzędu, tracicie sto do stu pięćdziesięciu dolarów, czyli jeden do półtora procent całego kapitału na rynku krypto i dziesięć do piętnastu procent kapitału na poczet tradingu. I to jest zasada numer jeden. Bez tego wy w ogóle nie podnoście rąk, nie próbujcie tradować, bo skończycie marnie, taka jest prawda. Jeżeli konkurujecie, a rynek krypto to jest player versus player, to jest rynek bardzo konkurencyjny, motacie się o te pieniądze z graczami z całego świata, to jeżeli konkurujecie z wyjadaczami, którzy są na tym rynku chociażby nawet od trzech lat, z jakimiś tam średnio zaawansowanymi użytkownikami, a wy wchodzicie po te, w te trady po pięćdziesiąt sto dolarów, mając tysiąc, w ogóle na cały rynek krypto, no to sorry, ale to się na sto procent nie uda. Więc ja też tutaj jestem po to, żeby Was długoterminowo w jakiś sposób edukować, żeby to wszystko sobie fajnie poukładać tutaj wspólnie, żebyście mogli na rynku krypto serio zarobić, ale no, robiąc głupoty, sorry, ale przykro będzie prędzej czy później i tak to się skończy. Być może zrefinansujecie swoją przygodę, zarobicie pieniądze ponownie gdzieś tam na rynkach zewnętrznych, w pracy, czy mając własną firmę, wrócicie z kapitałem i za drugim, trzecim razem w kocu zacznie się udawać, bo tak to często wygląda, ale jeżeli chcecie przyspieszyć swój rozwój finansowy w krypto, no to sorry, ale jak nie umiecie, to dźwigni po prostu nie dotykajcie, z reguły źle się to kończy, albo jeżeli nie potraficie być normalni i stosować się do zasad, które są po prostu wymagane, żeby tutaj z dźwignią operować. Jeżeli film się podoba, to pamiętajcie, żeby zostawić kciuk w górę. Będę wtedy częściej publikował takie moje przemyślenia w formie krótkich, zwięzłych materiałów, które pomogą Wam na rynku kryptowalut po prostu zarabiać, zamiast być dawcami kapitału i tracić pieniądze. Przy okazji zapraszam na giełdę Bybit, w opisie pod tym filmem jest link, aktywny jest jeszcze bonus świąteczny, taki zimowy. Macie do odbioru pięćdziesiąt pięć dolarów na start, wystarczy wpłacić sto dolarów i obrócić tą kwotą. Wszystkie zasady są przypięte w opisie pod tym filmem, w moim poście na Telegramie, K D P Wiadomości, gdzie też jest więcej tego typu informacji, głosówek, różnego rodzaju analiz rynku i moich zagrań, co najważniejsze, za darmo, więc zapraszam Was do sprawdzenia obydwu akcji, czyli Telegrama, który jest darmowy, oraz Bybita i tej pierwszej rejestracji na giełdzie, jeżeli jeszcze nie macie tam konta. Ja Wam też zostawię poniżej taki film, który nagrywałem o tym z takimi podstawowymi zasadami co i jak. I też jako taka no, kończąca wypowiedź dopowiem, że jeżeli chodzi o jeszcze spot, tak, to po prostu najgorszym błędem, jaki wiele osób robi na samym początku swojej przygody, czy w ogóle nawet po jakimś czasie będąc na rynku krypto, to to, że w przypadku spadków sprzedaje swoje kryptowaluty, bo zaraz obsra zbroję, że one gdzieś tam spadną mocniej. No to czemu nie zrobiliście tego przed spadkami? Czemu, jeżeli cena wydaje Wam się relatywnie atrakcyjna na poczet sprzedaży, nie zrobiliście tego, zanim te kryptowaluty spadły, tak? Takie okazje, sytuacje jak dzisiaj wręcz sprawiają, że muszę takie wiadomości Wam przekazywać, bo chcę na bazie właśnie też tych często negatywnych, jak i pozytywnych emocji, zależy jak dla kogo, przekazywać Wam te informacje w pigułce, żebyście mogli z tego później coś wynieść na cały poczet swojej przygody po prostu na rynku krypto. Więc uważam, że to, co się wydarzyło, gdzieś tam no, ma swoje ręce i nogi. Wiele z Was wyciągnie na bazie dzisiejszego wydarzenia, dzisiejszego flash crashu na pewno jakieś wnioski. Będzie w stanie długoterminowo ustalić sobie takie proporcje w portfelu, żeby na rynku kryptowalut po prostu zarabiać, tak? No bo co z tego, że wy sobie tam popróbujecie? Co z tego, że włożycie jakieś pieniądze i będziecie potem z nich próbowali zarobić jeszcze więcej, jeżeli po prostu popełnicie szereg elementarnych błędów po drodze, które sprawią, że wy sobie sami zwiążecie ręce, jakbyście sami w łóżku leżeli i B D S M sobie robili bez partnerki, yy, założyli jakieś kajdanki i rzeczywiście nic potem nie mogli zrobić, bo byli związani finansowo, yy, byli w stratnych pozycjach, które w ogóle i tak nie miały prawa się udać, bo przeholowaliście z proporcjami. Jakby rynek krypto to jest gra proporcji, to jest matematyka, statystyka, wydarzenia, dostęp do informacji, analiza techniczna oczywiście i szereg różnego rodzaju czynników sprawia, że wy na koniec dnia, czy gdzieś tam szerzej patrząc horyzontalnie, na koniec swojej przygody na rynku krypto będziecie w ogóle na plusie. Jak ktoś nie potrafi, niech kupuje sobie tylko altcoiny, przesyła je na cold wallet i tyle i zapomni o całej reszcie, cała reszta tylko będzie go kusić. A jeżeli ktoś chce rzeczywiście tradingu się nauczyć, to naprawdę powinien zrobić to, co powiedziałem, żeby w ogóle móc spróbować walczyć na równej płaszczyźnie z osobami, które są tutaj od lat. One się z was śmieją dosłownie w momencie, gdy tak łatwo oddajecie kapitał, nie us-, nie ustawiacie sobie stop lossów, te pozycje są nieprzemyślane, gracie po prostu gdzieś tam pod prąd. Z tymi stop lossami to mówię do osób początkujących, bo ja wiem, że wielu z was gra na krosie, że jest w stanie te pozycje wyratować, ale jeżeli ktoś jeszcze widząc, że pozycja mu ucieka, cały czas do niej dokłada i cały czas gdzieś tam rzeczywiście po prostu, e, wiecie, dorzuca jeszcze swoje środki, które w ogóle na poczet tej pozycji nie miały być przeznaczone, to prędzej czy później to się źle dla niego skończy. Każde zagranie powinno być konkretną kwotą z góry ustaloną wcześniej na jego poczet. I czy wam to zamknie na plusie czy minusie, nie powinniście w ogóle wiązać z tym żadnych emocji, nie powinno wam to wami w ogóle ruszać, bo prawda jest taka, że jeżeli macie to przemyślane, śledzicie odpowiednie osoby, bo tak jak Marsz i Kubalek, oni są na plusie, wrzucają wam regularnie tabelki, czasami któryś z miesięcy niestety, niestety zamknie się na minusie, taka jest prawda, nikt nie jest nieomylny i wiadomo, że po prostu trading należy traktować w dłuższej perspektywie, bo widząc gdzieś tam czasami komentarze od niektórych osób, że no Marek tam wiecie, czy na arenie, czy na Discordzie ten na przykład Marsz rzucił parę zagrań i ostatnie trzy zagrania są na minusie i straciłem y, połowę kapitału, nie? No to myślę sobie, no sorry, ja to mówię od roku, powtarzam jak mantrę wręcz, żeby wam to wpoić do głowy, ale niestety czasami się nie da. Więc y, tak jak powiedziałem, albo jeżeli słuchacie to w formie głosówki, to odsyłam do postu poniżej z filmem, który wam się na start przyda, albo jeżeli oglądacie to na YouTubie w formie takiego małego filmu, to odsyłam was rzeczywiście do materiałów w opisie pod tym filmem. Jest poradnik, jak zacząć w końcu poprawnie tradować, jak zrobić to porządnie i gdzieś tam perspektywicznie, żebyście mieli w ogóle szansę stoczyć równą batalię z rynkiem, który co by nie było łatwy w obyciu nie jest. Więc z mojej strony to tyle. Jest to taki krótki update a propos tego, co się dzisiaj stało i chciałem Wam przekazać w pigułce te informacje, żebyście mogli rzeczywiście podejść do tego w jakiś sposób no, konkretnie i w końcu zacząć odnosić na rynku kryptowalut sukcesy, Nie bacząc na takie sytuacje jak ta dzisiejsza, która jednak no, była czymś dla wielu z Was nowym i należy po prostu wyciągnąć z niej wnioski, lecieć dalej. Więc to by było na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy materiał. Mam nadzieję, że taki przekaz właśnie bardzo bezpruderyjny, bym powiedział, jest dla Was łatwo przyswajalny. Uważam, że tylko w taki sposób, będąc trochę nawet niemiłym i osłym, jestem w stanie Wam przekazać takie wartości, które z rynku kryptowalut wyniosłem i których się nauczyłem. Więc sorry, jeżeli dla kogoś to było za mocne, ale uważam, że taki przekaz no, jest czasami potrzebny, żeby jednak pomóc Wam w tej kryptowalutowej drodze, która no, co by nie było, na pewno jest ciężka. Dzięki za obejrzenie i do usłyszenia. Hej!